Małgorzata Parys, witam Państwa serdecznie. Czas na wydarzenia telewizji regionalnej, a dziś między innymi piłkarska wojna z działkowcami w tle.
No w naszej opinii no, taka sprzedaż prowadzi do likwidacji.
Pędził ponad sto dwadzieścia kilometrów na godzinę przez miasto.
Niechlubnym rekordzistą okazał się kierujący samochodem osobowym marki Porsche.
Okręgowy Związek Piłki Nożnej w Legnicy jest bliski sprzedania swojej siedziby przy ulicy Jordana, ale jak twierdzi dolnośląski Z P N, nie ma do tego prawa. O transakcji na ponad pół miliona złotych zawiadomił już sąd i władze nadkaczawskiego miasta. Zapowiada też zgłoszenie jej do prokuratury.
Siedziba O Z P N w Legnicy ma być warta około pięćset czterdzieści tysięcy złotych i niebawem trafić w ręce działkowców. Fakt, że Okręgowy Związek jest o krok od jej sprzedaży, wywołał zdecydowany sprzeciw przedstawicieli D Z P N, którzy przekonują, że to niezgodne z przepisami.
Mamy opinię kilku kancelarii prawnych, no w naszej opinii no, taka sprzedaż prowadzi do likwidacji, a żeby przeprowadzić likwidację, no to musi, musi być zwołane walne zgromadzenie członków i żeby tak naprawdę ustalić, na co te pieniądze mają iść, bo w tym momencie zarząd, pani prezes Maria Kajdan sprzedała siedzibę Okręgowego Związku Piłki Nożnej i tak naprawdę nikt nie wie, co się z tymi pieniędzmi stanie.
Szef D Z P N-u wylicza kroki, jakie związek podjął w celu zablokowania transakcji, w tym przekazanie sprawy do Sądu Rejonowego w Legnicy i zapewnia, że D Z P N ma prawo do podejmowania czynności związanych z majątkiem zgromadzonym przez Związek Okręgowy na mocy upoważnienia od klubów, które uzyskał w marcu tego roku.
Powiadomiliśmy oczywiście o tych praktykach organ nadzoru, jakim jest pan prezydent miasta Legnicy. Natomiast też rozważamy w momencie, kiedy, kiedy środki nie trafią do, do, na konta klubowe, rozważamy też powiadomienie prokuratury o działanie na szkodę stowarzyszenia.
Sprawie przyglądają się nadkaczawscy urzędnicy, ale z ich dotychczasowej wiedzy wynika, że jest stanowczo zbyt wcześnie, by wydać osąd.
Sprawę analizują nasi prawnicy, przyglądają się jej, oceniają.
A jestem przekonany, że w, przewidzianym, w terminie przewidzianym przez prawo będziemy mogli poznać ich opinię.
Prezes O Z P N Maria Kajdan nie chciała komentować sprawy. Swoje stanowisko wyraziła jednak w sprostowaniu skierowanym do portalu tu legnica kropka p l, który jako pierwszy sprawę opisał. Wskazuje w nim, że do zakończenia transakcji jeszcze nie doszło, choć potwierdza, że związek podjął aktywne działania zmierzające do sprzedaży.
Bardzo proszę bez komentarza, nie mam nic więcej, tu jest wystarczająco.
By przekonać się o racji jednej ze stron, trzeba poczekać na decyzję arbitrów. Czerwona kartka dla Marii Kajdan, a może spalony Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej. Wszystko jest możliwe, dopóki piłka w grze.
Przez nadmierną prędkość sześciu kierowców straciło swoje prawo jazdy na okres trzech miesięcy. Rekordzistą szybkiej jazdy okazał się kierowca Porsche, który pędził ulicami Lubina, mając na liczniku ponad sto dwadzieścia kilometrów na godzinę.
Znaczne przekroczenie prędkości w terenie zabudowanym to jedna z najczęstszych przyczyn utraty uprawnień do kierowania pojazdu przez kierowców. Tylko w ciągu jednego dnia lubińska policja zatrzymała sześciu takich kierowców.
Niechlubnym rekordzistą okazał się kierujący samochodem osobowym marki Porsche, który ulicą Komisji Edukacji Narodowej pędził aż sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, gdzie obowiązuje limit prędkości do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Funkcjonariusze zatrzymali wszystkim kierowcom prawa jazdy na okres trzech miesięcy.
Niestety prędkość jest główną przyczyną tragicznych w skutkach wypadków drogowych, dlatego też apelujemy, aby stosować się do ograniczeń prędkości, ściągnąć nogę z gazu, abyśmy wszyscy bezpiecznie dojechali do, naszy-, do naszego celu.
W momencie zatrzymania wszyscy kierowcy byli trzeźwi. Oprócz utraty prawa jazdy każdy z kierowców będzie musiał zapłacić wysokie mandaty.
W ręce głogowskich policjantów trafił mężczyzna, który usiłował zarobić na telefonie służbowym. Pracodawca zorientował się jednak i zgłosił sprawę organom ścigania.
Pracownik firmy transportowej otrzymał od szefa nowy smartfon wart półtora tysiąca złotych. Szybko postanowił skorzystać z okazji i zarobić kosztem pracodawcy.
No niestety trzydziestodwulatek wpadł na pomysł, aby zastawić ten telefon w lombardzie. Podejrzenia szefa wzbudziło to, że no jakość połączenia była coraz gorsza, nie mógł się skontaktować ze swoim pracownikiem. W końcu złożył zawiadomienie, kiedy zobaczył ten telefon w lombardzie.
Głogowianin zastawił telefon w lombardzie za dwieście pięćdziesiąt złotych.
Taka sytuacja to jest przywłaszczenie. Nie można rzeczy powierzonej dysponować nią tak jak swoją własną i sprzedawać. Nie jest to nasza własność. W związku z tym mężczyzna usłyszał zarzuty, postanowił dobrowolnie poddać się karze, usłyszał zarzuty jeszcze dodatkowo oszustwa, ponieważ wprowadził w błąd pracownika lombardu co do tego, jaki jest status własności tego telefonu.
Teraz nieuczciwemu pracownikowi za oszustwo grozi kara do ośmiu lat pozbawienia wolności. O jego losie zdecyduje jednak sąd.
A w dzisiejszym programie zobaczymy jeszcze... Czy poznajesz swoją własność?
Policjanci odzyskali utraconego, utracone mienie, którego wartość szacuje się na kwotę kilku tysięcy złotych.
Place zabaw znów otwarte.
Pierwszego czerwca otwieramy Military Balance, czyli park dla małych dzieci.
Złotoryjscy policjanci zatrzymali dwóch złodziei recydywistów, którzy wyspecjalizowali się we włamaniach do nieruchomości na terenie całego powiatu. Dziś za pośrednictwem mediów apelują do właścicieli odzyskanych przedmiotów, by zgłosili się po swoją własność.
Śledztwo zaprowadziło złotoryjskich kryminalnych do sprawców kradzieży i włamań do garaży czy pomieszczeń gospodarczych.
Do sprawy zostali zatrzymani dwaj mieszkańcy Złotoryi w wieku trzydziestu jeden i trzydziestu ośmiu lat. W tym zakresie zostały już im przedstawione zarzuty. Za popełnione przestępstwa będą odpowiadać przed sądem. Grozi im kara nawet do dziesięciu lat pozbawienia wolności.
Jak się okazało, ustalenie tożsamości złodziei recydywistów było jak otwarcie worka z prezentami fanty, które mężczyźni zgromadzili, działając na terenie całego powiatu na przełomie dwa tysiące dziewiętnastego i dwa tysiące dwudziestego roku, trafiły już w ręce funkcjonariuszy.
W toku prowadzonego postępowania policjanci odzyskali utraconego, utracone mienie, którego wartość szacuje się na kwotę kilku tysięcy złotych. Jego znaczna część została już zwrócona pokrzywdzonym, natomiast w dalszym ciągu posiadamy w dyspozycji takie przedmioty, które, których właściciele nie zostali zidentyfikowani. Być może wśród mieszkańców naszego powiatu są takie osoby, które o fakcie utraconego mienia nie poinformowały policji.
Stróże prawa opublikowali zdjęcia przedmiotów na swojej stronie internetowej. Liczą też, że apel za pośrednictwem mediów dotrze do ewentualnych właścicieli. Wśród fantów są szlifierki, waga elektroniczna, radioodtwarzacz samochodowy czy narzędzia budowlane. Każdy, kto rozpozna swoją własność, powinien skontaktować się z Komendą Powiatową Policji w Złotoryi.
Place zabaw, plenerowe siłownie i mała infrastruktura leśna od jutra będą otwarte w Lubinie. Najmłodsi mieszkańcy miasta będą mogli korzystać z parku linowego, krokodyla. Przygotowano również niespodziankę z okazji Dnia Dziecka.
W ramach walki z epidemią koronawirusa place zabaw zostały zamknięte pod koniec marca. Przez wiele tygodni, mimo stopniowego znoszenia obostrzeń dotyczących na przykład spacerów i przebywania na zewnątrz, pozostawały nieczynne.
Już od soboty otwieramy piaskownicę i otwieramy krokodyla, natomiast od pierwszego czerwca otwieramy Military Balance, czyli park dla małych dzieci oraz park linowy.
Przebywanie w parku czy na placach zabaw będzie jednak wymagało przestrzegania pewnych zasad.
Reżim sanitarny będzie wyglądał tak, jak są ogólne zalecenia, czyli dwa metry, zmniejszymy ilość ludzi, którzy będą na parku linowym, bo to wynika z tych dwóch metrów. Postawimy coś do spryskiwania rąk, a za resztę są odpowiedzialni ludzie, którzy z tego korzystają, czyli rodzice i, i dzieci, które, rozumiem, przyjdą pod opieką rodziców. My ze swojej strony jeszcze rozważamy, czy nie zrobić pół do, półgodzinnej, godzinnej przerwy na dezynfekcję, ale to będziemy czekali na, na takie dokładne wytyczne. Jeżeli nikt nie będzie, to Zrobimy, zobaczymy jak to, zrobimy zgodnie z tym, co, z tym, co uważamy.
Rodzic wychodzący na plac zabaw z dzieckiem musi mieć zasłonięte usta i nos, na przykład maseczką. Tego typu restrykcje nie dotyczą dzieci.
W dobie pandemii koronawirusa wielu z nas martwi się nie tylko o zdrowie, ale stan własnego portfela. Eksperci mówią, że poziom bezrobocia może wzrosnąć w kraju do dziesięciu procent. Sprawdzamy, jak sytuacja wygląda w powiecie głogowskim.
Koronawirus rzeczywiście nie najlepiej wpływa na rynek pracy. W głogowskim pośredniaku sytuacja jest stabilna, ale bezrobotnych przybyło.
Na dzień dzisiejszy zarejestrowanych mamy w Urzędzie Pracy dwa tysiące dwieście trzydzieści dziewięć bezrobotnych i tak jak powiedziałem, lekki wzrost bezrobocia, ale porównując rok do roku, czyli do maja ubiegłego roku, w, tam, w tamtym czasie była duża dynamika spadkowa, czyli ubywało nam bezrobotnych, no teraz niestety trochę przybyło.
Dyrektor zauważa też pierwsze pozytywne znaki odmrażania gospodarki.
Nasi pracodawcy, nasi przedsiębiorcy właśnie zgłaszają do Urzędu Pracy oferty pracy, że chcą zatrudnić pracowników, co nas bardzo cieszy. Również pracodawcy zainteresowani są innymi formami wsparcia, chociażby stażami, refundacjami na wyposażenie i doposażenie stanowiska pracy.
Przedsiębiorcy złożyli dotychczas w Powiatowym Urzędzie Pracy w Głogowie ponad trzy i pół tysiąca wniosków o bezzwrotną pożyczkę z tarczy antykryzysowej.
Tego zdecydowaną większość już wnioski zostały rozpatrzone i ponad około dwa i pół tysiąca przelewów zostało wysłanych do głogowskich pracodawców, do głogowskich przedsiębiorców. Również głogowscy pracodawcy składają wnioski o dopłatę do zatrudnienia do swoich pracowników. Tych wniosków jest coraz więcej. Staramy się reagować na bieżąco i te pieniądze kierować do pracodawców.
Od początku pandemii w głogowskim pośredniaku przybyło osiemdziesiąt osób bezrobotnych.
Nikt nie odniósł poważniejszych obrażeń w wyniku czołowego zderzenia, do którego doszło na drodze powiatowej między Paszowicami a Lipą. Zawinił kierowca Volkswagena, który jechał środkiem jezdni.
Do zdarzenia doszło na drodze powiatowej w okolicy miejscowości Nowa Wieś Mała.
trzydziestodziewięcioletni mężczyzna kierujący pojazdem marki Volkswagen nie dostosował prędkości do panujących warunków na drodze, przekroczył oś jezdni i uderzył czołowo w jadący z naprzeciwka prawidłowo pojazd marki Mercedes.
Trasa w kierunku Jeleniej Góry była przez kilkadziesiąt minut zablokowana.
Do zdarzenia zostały zadysponowane dwa zastępy z J D R G Jawor oraz O S P Paszowice. Po dojechaniu na miejsce zdarzenia zostało, ustaliliśmy, że w zdarzeniu brały udział dwa samochody, które łącznie podróżowały trzy osoby. Wszystkie trzy osoby opuściły pojazd samodzielnie przed przyjazdem służb ratowniczych.
Obaj kierowcy byli trzeźwi. Kierowcę Volkswagena ukarano mandatem w kwocie pięciuset złotych.
I tą informacją kończymy wydarzenia. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę spokojnego weekendu. Do zobaczenia.